Rashu and Arva.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego wyzwania 100 dzieciaczków.
Huh.
Zobaczcie, jesteśmy sobie w szklarni. Tutaj ona pogłębia wiedzę, bo chciałabym, żeby ona to ogrodnictwo sobie poprawiła jakoś, no ale wiecie, te roślinki tak mało potrzebują tego podlewania i tak dalej, że pomyślałam, że po prostu niech sobie tutaj działa. I już Wam przedstawię, co tu się troszeczkę zmieniło. Tutaj dodałam troszkę zieleni i tak wiecie, poukładałam troszkę bardziej, także myślę, że naprawdę wygląda to teraz milej niż takie puste, wiecie, <laughs> zakątek, tak z takimi kwiatkami. Tak, tu się nic nie zmieniło, na razie nic nie dodawałam. Tutaj dodałam takie drzewo, przestawiłam tutaj ogródek, ponieważ powiększyło nam się tutaj pomieszczenie dla dzieci i nastolatków. <laughs> Zobaczcie, tak jak mi pisaliście, mieliście rację, ten taki jeden duży pokój dla wszystkich, może faktycznie niezbyt, mi też to nie do końca pasowało, ale może już to zrobiłam, nie wiem, z lenistwa, bo już byłam wyczerpana tą budową. Także słuchajcie, a nowy poziom, super, świetnie, także chodź, siusiaj tutaj. Niech ona sobie wszystko tam sprzedaje, bo musimy trochę, wiecie, kasy tutaj. Chciałam, żeby ona spełniła sobie te aspiracje. Także troszkę, wiecie, posprzedajemy sobie, później zasadzimy. O, nie wszystko sprzedała, ale już zaraz się zasiusia, także niech leci. <laughs> Myślę, że zaraz będzie poród, także będziemy na to czekać. Także tak, taka zmiana, że wiecie, podzieliłam po prostu pokój różowy, niebieski, wiadomo, <laughs> tak typowe trochę. Może nie jest, wiecie, no znów jakoś pięknie, ale jakoś tak, wiecie, bardziej rozdzieliłam to, troszkę tam usunęłam po jednym łóżku tutaj stąd. Także myślę, że dzięki czemu, znaczy dzięki temu, że usunęłam te łóżka, zrobiło nam się tutaj dużo więcej miejsca. Tutaj taki korytarzyk, troszkę go zwęziłam, ale myślę, że taki wąski, spoko. Mam nadzieję, że się nie będziemy to blokować. Jeżeli tak, no to tutaj jedną, o, tu widzę, że <laughs> tak jak dookoła, wiecie, domu robiłam ziemię, to tutaj zostało. Także tak, myślę, że całkiem spoko to wygląda. Mi się na razie podoba. Tak, no i dzięki temu, że tu się zrobiło tyle miejsca, poprzestawiałam te wszystkie rzeczy z piwnicy i usunęłam po prostu piwnicę, bo wiecie, teraz mam miejsce na telewizor, <laughs> możemy sobie tu usiąść wiecie, normalnie oglądać telewizję. No i tak, i myślę, że wiecie, no i ja też nie przepadam za, wiecie, za poziomami, szczególnie no w takim, wiecie, no dobra, ale nie pij tego. Schowasz to, zaniesiesz to gdzieś, to ja ci kliknę, żebyś to sprzątnęła. Aha, na stół, ale tutaj nie siadasz jak jesz, tylko nosisz tam naczynia. Super, dzięki. <laughs> Chodź, sprzedaj resztę. Sprzedaj wszystkie plony, sprzedaj, posprzedawaj. No, na razie sprzedajemy tam, wiecie, bo tu jeszcze troszkę mamy w zapasie, także możemy sobie tutaj jeszcze coś tam robić. Jakieś, co my tu mamy? O, to na przykład.
Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Już tego dziecięcego, takiego wiecie, dla maluszków pokoju nie zmieniałam i nie rozdzielałam. No bo wiecie, maluchy to nie ma znaczenia, czy chłopiec, czy dziewczynka. Wiecie, oni po prostu muszą się skupić na nauce jak najbardziej, bo wiecie, dzieci jednak te najmniejsze jest najciężej mi po prostu nauczyć wszystkiego. Także wiecie, ja muszę mieć ich tutaj wszystkich <laughs> pod jednym okiem, tak jakby nie przesuwać się po ekranie. A tutaj myślę, że i dzieci, i nastolatkowie sobie znajdą tutaj takie, wiecie, bardziej chłopięce, jakieś pościele dałam, tutaj takie bardziej, wiecie, męskie. <laughs> No i tutaj też takie różowe, takie. Myślę, że całkiem, całkiem spoko to wygląda, nie jest źle. Myślę, że chyba lepiej niż było, także mam nadzieję, że Wam się troszkę bardziej podoba. <laughs> Jeżeli macie jakieś obiekcje, to koniecznie mi piszcie, jeżeli coś tam jest nie tak albo nie po waszemu, to piszcie, bo naprawdę czasami, wiecie, ja już z lenistwa mówię, a dobra, niech będzie. A tak naprawdę pisząc mi, że na przykład to Wam się nie podoba albo to mogłoby być tak, to ja, wiecie, nabieram właśnie motywacji i dzięki temu mogę, wiecie, no motywacji, żeby po prostu coś przebudować, zrobić inaczej i tak dalej, i tak dalej. Prosiliście mnie, żebym udostępniła... O, nowy poziom, super, co my możemy? Roksana może teraz tworzyć kompozycję ze śnieżynek. Wow, lilii i cierników białych. Może także nadawać swoim kompozycjom zapach. Wow. Dodatkowo wyższą jakością, super. Okej, także chcieliście, żebym udostępniła go w galerii, ale nie wiem, czy on jest jeszcze skończony już. <laughs> Jakoś tak nie wiem, kurczę, czy udostępniać jeszcze, tak wiecie, tutaj jest tak trochę pusto, chociaż już nie wiem, nie chciałabym tu, wiecie, bo już to drzewo mi trochę przeszkadza, nie? No ale już dobra, niech będzie, niech ono tu mi jakoś tak pasuje, także dobra, niech będzie. Tak z daleka nie będę patrzeć, także ono będzie, wiecie, gdzieś tam z tyłu za nami. <laughs> Także nie wiem, czy on jest jeszcze skończony. Tu jest tak pustawo, chociaż nie chciałabym tu zawalać roślinnością i tak dalej. No nie wiem, zobaczymy. Może jeszcze jakieś, wiecie, no taki, no nie wiem, jeszcze pomyślę, <laughs> jak dokończę ten dom, wtedy na pewno go wstawię do galerii. Także jeżeli tylko chcecie, to nie ma problemu. Dobra, tworzysz tę kompozycję. Okej, super. A jeszcze chciałabym zerknąć tutaj na przykład. Pokaż się. Ada. <laughs> Jejku, jakie to naprawdę, Alicja, patrzcie, Boże, jak to po prostu wygląda, patrzcie. Wow, od Alicji, ile tych dzieciaków było po prostu. <laughs> Szok, szok, szok. Okej, zrobiony. No to sprzedaj. I wiecie, co kusi mnie? Czekajcie, może jakiś ciernik? A nie, tego nie mamy, więc ja bym wolała coś, co mamy, żebyśmy nie musieli za to płacić. Wiecie, o co chodzi? Tu nie mamy krokusa. Skąd te kwiaty wziąć? A kupmy nasiona może. Ojejku, jak tam motorem pędzi. Kupmy to.
Zobaczmy, co tu będzie. Otwórz paczkę nasion. Może to będą jakieś fajne... O, rachunki przyszły. Okej, no otwórz. Aha, bo <laughs> zatrzymałam czas. Czekajcie, to tu jest stokrotka. A my chyba w ogóle nie mamy stokrotki. Mamy kwiat begonii, chryzantemy. Tak, begonii, dobrze? Begonii, dobrze. Lili, lwiej paszczy i różany. A tutaj co jest? Orchidea, okej. Czyli takiej zwykłej stokrotki, tak jakby nie mamy. Chryzantemę mamy. No dobra, kurczę. Myślałam, że coś ciekawszego, tylko dwa takie kwiatki. No ale dobra, czyli chryzantemy mamy, tak? Czy nie? Czy... Czekajcie. Chryzantemy, no są, no właśnie, dobrze. <laughs> Okej, także zasadź sobie tutaj tą stokrotkę. Może jeszcze polecimy sobie, wiecie, gdzieś tutaj poszukać czegoś. Co to są?
Dzwonki, ale dzwonki my chyba mamy, tak? Czy nie mamy? Bo kurczę, ja już nie wiem, <laughs> co mamy, co nie. Lwia paszcza, lilia. A, dzwonków nie mamy, także słuchajcie, może po prostu zbierzemy sobie. Także dzwonki nam się przydadzą. Kurczę, nigdy nie zbieram kwiatów, wiecie, zawsze wszystkie takie... O, tu coś jest, może wykopiemy to? A co tam? <laughs> Okej, co by, gdzie by tu w ogóle iść, w którą stronę? Tutaj coś było. <coughs> Oj, przepraszam. Ale coś mi tam w gardle. <laughs> No tak, tutaj też cebula. <laughs> Nie no, cebuli to nie. Wolałam jakieś kwiaty, tylko... O, ktoś tu idzie, taki. O, <laughs> kurczę, jestem kiepska w tym szukaniu, naprawdę. <laughs> Tym bardziej w jakimś, wiecie, nowym... To tutaj sobie... W jakimś nowym świecie, w którym jeszcze nie byłam. Także, no, najlepsza w tym nie jestem. <laughs> Okej. A tutaj jest jakieś, poczekajcie, tu. Co to jest? Jeżyny, wow, no to zbierzmy sobie te jeżyny. Jeżyny zbierzmy, no to nie jest kwiat, ale wiecie, jeżyny są całkiem spoko, powiem wam. <laughs> Tutaj są jeszcze jakieś jabłoń, to nie, to też nie. Tutaj coś rośnie, tutaj chyba żadnej roślinki nie będzie. O, patrzcie, to jest do tego, do rzucania balonami. <laughs> Fajnie. Także to też chyba nic nie będzie, tak. Dobra, to lecimy dalej sobie gdzieś tam. Nie możemy tam, dobra, tam już szłam, wiem. <laughs> Czekajcie, bo już się gubię naprawdę, Boże, sorry, mogłam to wyciąć. No ale dobra, <laughs> już trudno, musicie się męczyć ze mną. O, tu jeszcze zerkniemy właśnie, tutaj coś było. Ktoś tu idzie, landgrab chyba. Nie, tutaj chyba już żadnej roślinki jako tako nie będzie. Widziałam, że tu jeszcze była roślinka, o, ale to są chyba te dzwonki, które już mamy, także jeżyn też mamy, także nie. O, ten domek bardzo, bardzo lubię. <laughs> Często go wybieram. No i tutaj chyba są tylko grzyby i takie tam, także nic interesującego. <laughs> Tu jeszcze było jakieś chyba krzywa. O, tu są jabłuszka, patrzcie, cytryny, wow, ale nie no, drzewek nie będziemy sadzić, nie, nie, nie. <laughs> Dobra, okej, sobie przeleciliśmy okolice, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadzało, jeżeli tak, no to przepraszam bardzo.
Okej, coś tu mamy, widzę, wykopała. Mam nadzieję, że mi się nie zsiusia tutaj po drodze gdzieś. <laughs> No dobra. O, tu jeszcze były jeżyny. Tak? Jeżyny, dobra, to zbierz cały plon i wracaj do domu, bo się zesikasz zaraz. Wracaj do domu. Czekajcie. Ojejku. O. Szybciutko, kurczę. Wracaj, wracaj. Szybko, szybko, bo się zesikasz. Szybko leć, leć, leć. Mam nadzieję... O, jest, udało się, słuchajcie. <laughs> Okej, może coś zjemy. Weźmiemy sobie jakieś resztki, mamy pełną lodówkę, także spoko. O nie, no znowu zepsuty. Przecież ostatnio go naprawialiśmy, patrzcie. Ach, nie podoba mi się to, nie podoba. No dobra. Słuchajcie, mam dużo jeżyn. Ja wiem, że one chyba są drogie, także warto by było je... O, podlej teren. Boże, czemu takie czarne? <laughs> Tu mam jeszcze dzwonki, to też sobie zasadzimy. Dobra, i tak naprawdę chyba tylko dzwonki udało nam się zebrać. No i te jeżyny.
Zasiej. Okej, dobra. Jedz, jedz sobie na spokojnie. I czemu ona nie siada? Ani tu, ani tu. Och. Nie wiem czemu tak nie korzystają. Może przez to, że tutaj jest, wiecie, ten taki pasek, to jest jako niby ogrodzenie, czy coś takiego. Może to przeszkadza, może przez to, wiecie, jakoś sim się blokuje. No nie wiem, w tych... Nie wiem, kurczę. Nie wiem. <laughs> Nie wiem już, co mam robić, żeby oni siadali tam, gdzie ja bym chciała. Aha, no ale talerz tu przyniosłaś. Super. Dzięki. <laughs> Okej. Dobra, spróbuj to naprawić. Aha, nie, śmieci wynosisz. No dobra, wynieś śmieci i leć sobie. Zdaje się, że moja... A czemu to jest taka lama? Franciszek. O, poród się zaczął. Super, dobra, ale lecimy. Może jeszcze... Super, super, ale się cieszę, ale ona jest taka zmęczona. Czemu to jest taka lama? To jest jakiś bug, czy co? O co chodzi? Nie wiem. Dobra, zasiej to. O, miałaś podlać i to już urosło. Bez podlania. To też nie musisz. No dobra. Słuchajcie, lecimy do szpitala, kochani. Urodzić pierwsze dziecko. Znowu na A, także urodzić dziecko w szpitalu. Dołączymy i jedziemy sami. Okej, jesteśmy, słuchajcie, <laughs> tutaj mamy nowego lekarza, także słuchajcie, bardzo, bardzo interesujące. Może później jakieś uprzejme zapoznanie, czy coś tam, wiecie. Może to będzie nasz tatuś przyszły, bardzo, bardzo ciekawe. O, idzie jakaś pielęgniarka. Aha, to będzie ona. O, jaki ma piękny różowy ten, taki... Ona chyba będzie odbierać nasz poród, ale tutaj z tym pielęgniarzem to porozmawiamy, nie ma co. Mam nadzieję, że on tutaj nam nie zniknie. Okej, dowiedzieliśmy się, że ona tu pracuje, super. <laughs> Okej, także słuchajcie, czekamy na pierwsze dziecko Roksany. Uuu, nie mogę się doczekać, jejko, co to będzie, czy chłopiec, czy dziewczynka. I znowu oczywiście lecimy na imionka, wiecie, od A. Bo to jest tak jakby, wiecie, od nowa się liczą ten, tak, nie wiem, tak sobie wymyśliłam. <laughs> Dobra, lecimy. Chłopiec, a, czekajcie. Powiem wam tak, chłopcy już byli. Ja tutaj zerknę swoją kartkę. Był Adam i Andrzej, więc teraz może nazwiemy na przykład Adrian. A, D, R i Anny. Adrian. Okej. Jeden. Dwójka, jejku. I może Albert. Albert. O, myślę, że to takie oryginalne. Jest dwójka chłopców. Gratulacje, Roksana. Brawo. Uhu. Ekstra. Mamy od razu dwójkę dzieciaczków Alberta, to jest Adrian i Albert, także super, bardzo się cieszę i zobaczcie, w takim różowym, ślicznym, och, wspaniale, ojejku, cieszę się, do zobaczenia w domku już, moi drodzy, ale się cieszę i Okej, jesteśmy w domku. Zobaczcie, jaka zadowolona, o tak. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy w domu. Dostaliśmy oczywiście dwa akty urodzenia. Już Wam przedstawiam. Tutaj, jak pamiętamy, są akty urodzenia Alicji, tutaj Ady. No i tutaj zaczynamy wieszać nasze. Także wiecie, ta ściana jednak nam się przydała. <laughs> Bardzo dobrze tutaj wiszą nasze zdjęcia, także wszystko fajnie się będzie przedstawiać na tych naszych ścianach. Tutaj już maluchy są. Słuchajcie, musimy zdobyć no to umiejętności wychowawcze, bo nie mamy tego, wiecie, tej super skutecznej opieki, co będzie mi doskwierało pewnie. <laughs> Także zobaczymy. Kurczę, ten śmietnik mi tu brzydzi <laughs> widok. Dobra, już cię karmimy, już. Ojejku, jakie głodomorki dwa. No dobra. <laughs> Ale już lepiej się czuję, nie jest taka zmęczona jak była. Już was karmimy, już. Tu jest Albert, a tutaj Adrian. Super. O, jak się cieszę, żeby oni już byli tacy duzi. Wiecie, była dosyć spora przerwa między, wiecie, zanim maluchy, wiecie, kolejne przyszły, także cieszę się bardzo. <laughs> Okej, także mam nadzieję, że imionka Wam się podobają. Wybrałam takie, wiecie, których jeszcze nie było, także nie będą nam się mylić, dzieciaki. No dobra, to co? Może, nie wiem, chodź sobie skorzystaj i może jednak się prześpij troszeczkę, bo dzieciaki pewnie zaraz będą płakać, czy coś tam, także wiesz, jednak powinnaś być na chodzie cały czas <laughs> i wysypiać się w każdej możliwej chwili, bo jednak od razu dwójeczka <clears throat> dzieci nam przyszła. Tu nie wiem, czy Wam pokazywałam, ale nazwałam rybkę Florek. Bardzo mi się spodobało to imię, także jeszcze była propozycja Goldie, chociaż też super, także no nie wiem, dobra, Florek już jako pierwsze. <laughs> Może tutaj postawimy gdzieś drugą rybkę i też nazwiemy ją. Ale okej. O nie, znowu beczy ktoś. Ach, no dobra, chodź, zmienimy brudną pieluszkę. Już tam nie musisz się tak wysypiać. Okej, w piżamie oczywiście to cały czas będziemy ją widywali pewnie, <laughs> jak to zwykle w naszym wyzwaniu bywa. No dobra, kochani, to ja wrócę do Was jeszcze jutro rano i sobie tutaj może posiedź, albo może coś zjedz, bo widzę, że jesteś głodna. Także ja tutaj, wiecie, przypilnuję trochę dzieci i widzimy się jutro rano. Okej, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, ciężka noc, <laughs> bo całą noc tak naprawdę tutaj przy dzieciach, one cały czas płakały. No ale dobra. Słuchajcie, zaprosiłam już oczywiście tego Magnusa, naszego kolejnego tatusia, bo już wiecie, pora zachodzić w kolejną ciążę, nie ma na co czekać. I troszkę, wiecie, dałam jej do uczenia się właśnie te rodzicielstwo. Niech się tego uczy. Myślę, że już chyba ten pierwszy poziom, ona już ma czwarty. Czy trzeci?
Trzeci, także jeszcze ten pierwszy poziom może, pierwszą książkę, znaczy pierwszy tom <laughs> może czytać. Okej, nie mogę się wysłowić. <laughs> Dobra, idziemy poznać Magnusa, chociaż już go znamy. Ale wiecie, o, buziaczki od razu, super.
Ah, super.
<laughs> Rozmawiam o marzeniach i chodźcie rozmawiać tutaj do pokoju. Bardzo romansowego, zapal oczywiście romantyczny sandałowiec. Magnus jest bezrobotny, okej. Także słuchajcie, pierwszy raz, wiecie, ciąża z kosmitą.
Ah.
I ja wiem, że w wyzwaniu oryginalnym tam jest zasada, że jak wiecie, z kosmitą, czy tam z jakimś wampirem, czy coś, to wtedy... A co tu jest? Aha, już nudna książka. No dobra. Dobra, słuchajcie, coś romantycznego, romantycznego koniecznie. Pochwal wygląd. <laughs>
Bonsa Chow Bigna.
Także jeżeli wiecie, jeżeli coś tutaj nam
What's a may? Skins balish.
uda się, wiecie, poderwać właśnie jakiegoś, Boże, no, aliena?
Vanille. Batem Quexenats, huh?
<laughs> Ufolutka, nie, jak on się, kosmici, o właśnie, Boże, <laughs> nie mogę się wysłowić.
Sickafoos. Balafloy Balakis.
Jakiegoś kosmitę lub właśnie wampira, to wtedy dzieci jakby liczą się razy dwa, coś takiego, ale my oczywiście tego robić nie będziemy.
Gelda.
Normalnie każde dziecko się liczy pojedynczo, tak jak każde ma się liczyć, także ja z tej zasady rezygnuję, nie ułatwiam sobie, także okej, dziel się miłością do psów, o,
Bethate Felka. <laughs> Venu. Bebene Lovo Bonbehi. Gaba Gaba Pomere Guas. Conflebo.
Brenabel Genzo.
<laughs> bo on też jest miłośnikiem psów.
Reval.
Dobra, słuchajcie, coś romantycznego trzeba tutaj robić koniecznie.
Arsis. Wadissa Bombadin.
Oni tak stoją w sobie trochę, no ale dobra.
You know, Fred.
Flirtuj, okej.
Epidroifanos.
Jest bardzo flirciarski, także musimy to wykorzystać. Wymień się numerami.
Huh?
Okej, szybko będą nam zaraz dzieci będą płakać. <laughs> No dawaj, dawaj.
Lefta Parsicon.
Kurczę, ona nie jest romantyczna. Znaczy w romantycznym nastroju. Wyznaj zauroczenie. O, właśnie super, już jakiś tutaj różowiutki pasek się zapalił, także cieszę się. Wtul się? No dobra, niech będzie, może się zgodzi. No, <laughs> dostał numer. Okej. Ośmiel się. O nie, już tam dzieciak beczy, no trudno. <laughs> Niech beczy na razie. Może, kurczę, nie, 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 nie łaskocz, nie, nie, nie. Coś romantycznego, szepcz słodkie słówka. O, super. Dalej, ta gadka na podryw, kurczę, mówiliście, żeby tego nie używać, ona nie ma tej cechy jeszcze. A czekajcie, spróbujemy, czy już może będzie nas stać na tą cechę? Czekajcie, cechy. Świetnie całuję, nie, ale czarująca, o właśnie. Super, także bierzemy, okej. Stać nas, ekstra, bardzo się cieszę, że nas stać. Tu już chyba nic na razie takiego ciekawego nie będzie. Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, tutaj z flirtami już naszymi. <laughs> Także możemy oczarować. Bardzo mnie cieszy, że już nie będą nas, wiecie, odrzucać, mam nadzieję.
Hello? Yelna Diesel.
Okej, pierwszy pocałunek jest. No nie płacz, mały, nie płacz, ja wiem. Już zaraz, już zaraz. <laughs> Pierwszy pocałunek, dawajcie, dawajcie szybko, bo mnie to bardzo ciekawi, jak to będzie wyglądać. Okej. Buzi, buzi. Zapytaj może, co jest w związku, żeby wiesz, <laughs> dopiero po buziaku, no ale trudno. <laughs>
Dabishi Slekka.
Wodzicielska poza.
Kenkuya.
No, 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 super. Jest, postaraj się o dziecko, super.
Grebo.
Także lecimy. Na razie, wiecie, tak nudno tutaj w łóżku, ale wiecie, chcę jak najszybciej po prostu to zrobić, żeby już być w ciąży, żeby nie marnować tych dni. <laughs> Okej, dobra, to przyjdziemy tutaj później zmienić pieluchę i zrobimy ten test ciążowy, żeby wiedzieć na pewno, kto to jest w ogóle. Aha, pokojówka. A ona nie jest przebrana w ogóle, tylko w takich ciuchach swoich? Coś z nią chyba jest nie tak. Na skutek nagłej wiosny wyszło na jaw, że Magnus jest kosmitą. Aha, no widzicie, wow, nie wiedziałam, że jest taki ten, nas taki, wiecie, powiadomienie ostro. Ciekawe, jak to się objawia. <laughs> Dobra, nieważne, fu, co to nie było w ogóle. Ej, wyłączyła prąd! Ojejku, Boże, to już 24 godziny minęły, jejku, ja nawet nie zdążyłam się skapnąć, my byliśmy na porodzie, sorry, już płacę. Dobra, leć. Wiem, że chce ci się siku, ale zapłać te rachunki i zrób ten test ciążowy. O, to się dowiemy, czy jesteś w ciąży z kosmitą, czy nie. Ciekawe, jak te dzieci się urodzą. Bardzo jestem ciekawa, czy takie jak on, czy też kosmici. Jeszcze nie mieliśmy kosmitów, także bardzo się cieszę. Okej. Dobra. Znaczy chyba mieliśmy... Jest w ciąży, wow, gratulacje. Gratulacje nowego członka rodzinki, dzięki. Idziesz mu powiedzieć jeszcze, a on chyba już poszedł. A nie, jeszcze tu jest, także spoko. Dobra, już, już idziemy do was. Już, już, już się wami zajmujemy. Zmień brudną pieluszkę. Także powiedz mu... No dobra, o nie, chyba jemu się nie spodobało, no ale trudno. <laughs> Nie musisz się niczym zajmować, także spoko. Może wrócić na swoją planetę. <laughs> Sixem chyba, tak? Czemu płaczesz? Dobra, nakarmię cię, proszę. Może przytulę, pogaworze, także nie będziesz smutny, mam nadzieję. Bo muszę zjeść i się wyspać troszeczkę, kurczę, szybko. <laughs> Okej, no jemy, jemy. Okej. Także super, już pierwsze dzieci.
Oh, Bumbusa.
No i super. <laughs> Pierwsze dzieci, druga ciąża, ale się cieszę, no powiem wam naprawdę. Wow, mega. No i zobaczcie, ona tu stoi. Usiądź. Usiądź sobie tam. No właśnie. Ach ty. Ach ty. No dobra, słuchajcie, próbujemy się jeszcze przespać. Kurczę, jest gorąco. To chyba trzeba będzie włączyć może na chłodniejszy ten termostat. Okej. Ojejku, czemu płaczesz? Nakarm piersią. Okej, aha, idziesz z jedzeniem. No dobra, trudno, kurczę. <laughs> Okej, jest do końca.
Jedz, jedz. Okej, najadłaś się także dobrze. Aha, zamiast do zmywarki to tak na brzegu samym, żeby spadł jeszcze ten talerz. No, <laughs> masz szczęście, że to są Simsy. Okej, także nakarm i też może gawosz i kołysz. Okej, i sama się też ukołyszesz do spania, słuchajcie. Wiem, że jest w miarę wcześnie, ale ona, wiecie, całą noc tutaj ślęczała przy tych dzieciach, także może być niewyspana. Okej, tak. Gawosz, gawosz, kołysz. O nie, też płacze. Nie, już myślałam, że płacze, kurczę. Co tu, pieluszka znowu? No dobra, to jeszcze zmień tą pieluszkę, żeby nie ryczał nam tutaj. <laughs> Masakra, ale chłopaki są naprawdę wymagające. No nic, dobra. Dzięki temu się więcej uczymy <laughs> tej umiejętności wychowawczej. Okej, no dobra. Także słuchajcie, będziemy musieli skoczyć jeszcze popoznawać tamtych tatusiów, których Ada nie zdążyła, bo tam jeszcze chyba było 2 czy 3 do wykorzystania, także wiecie, wykorzystamy ich. <laughs> Jeszcze będę musiała zerknąć, oni chyba tam mieszkają gdzieś właśnie w Sulani. Nie, nie w Sulani. No, gdzieś tam ich znajdę. <laughs> Okej, już, przepraszam, ale wyskoczył mi komunikat, że laptop rozładowany i mi się, wiecie, wyłączyło <laughs> nagrywanie.
Kurczę.
Także już jestem, przepraszam. <laughs> Podłączyłam, troszkę będzie nam, wiecie, szumieć jak zwykle oczywiście. Także tak, okej, dobra, damy jej się chwilę przespać, niech ona się prześpi. I trochę, aha, tego już chyba nie musimy się uczyć, tylko musimy chyba tutaj z tego drugiego tomu. Także słuchajcie, uczymy się, ojejku, no nie, no nie. <laughs> Zmień brudną pieluszkę, okej.
Hagen ah.
Okej, już lepiej? Dobrze, także czytamy. Proszę bardzo, oczywiście w piżamce, <laughs> tym razem innej. O nie. A nie możemy się dowiedzieć, co się stało. Kurczę, czekajcie, może ona teraz zdobędzie poziom. I nie wiem, przy którym to się... Teraz wysyłać dzieci do kąta, będzie wiedzieć więcej, w jaki sposób parady wpłyną na... O kurczę. O kim ona myśli? <laughs> Dobra, chodź. Przytul. Gawosz? Nie, nie, nie odkładaj tej książki, bo ja później jej nie mogę znaleźć. <laughs> Czekajcie, gdzieś ona tu była. O, tutaj, no właśnie. Miej ją w wyposażeniu, bo mi się przyda to. <laughs> Czy o to chodziło? Nie, on chyba jest głodny, także nakarm piersią. Skoczymy sobie tutaj siusiu, bo potrzebujemy. Ale już myślałam, że drugi zaczął, chociaż pewnie zaraz zacznie. Ależ powiem wam naprawdę, chłopacy są mega, mega wymagający. Może weź sobie prysznic, bo już dawno nie brałaś. <laughs> Okej. No, chociaż to mycie rąk im naprawdę dużo daje <laughs> tej higieny. No dobra, i czytaj sobie ten drugi tom jeszcze przez chwilkę. Okej. Aha, o, jaka piękna ta sukienka, naprawdę podoba mi się. <laughs> Super.
Brig.
Dobra, czytaj, czytaj. Ja tutaj patrzę troszkę na dzieciaków, ale ładny ten pokoik. Taki, wiecie, różowy troszkę, niby nie w moim stylu, ale podoba mi się tutaj te muszelki, które znaleźli. Chyba chłopaki nawet, albo Ada, no nie wiem. Kolejny beczy nam. No dobra, przejdziemy nakarmić go.
Ona w miarę szybko się uczy, także nie odnoś książki, masakra. <laughs> Dobra, otwórz i czytaj drugi tom. O nie, on chyba pieluchę trzeba mu zmienić. A ja już kliknęłam, żeby czytała. No właśnie, o kurczę. Co jest? Głodna jesteś? Nie jesteś, także co tu mi się pokazujesz na brzuch?
Yaba
<laughs> Okej, i teraz już lepiej? Także może teraz czytaj. <laughs> O masakra. No dobra, już lepiej. Także mamy chwilę, słuchajcie, znowu na czytanie. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Okej. <clears throat> Także już będzie piąty poziom, także całkiem nieźle, jak przy pierwszych dzieciach. <laughs> Okej, robi się głodna, także pójdziemy później coś zjeść, ale jeszcze chwilę niech się uczy. <clears throat> Aha, będziesz i czytać, i jeść? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, słuchaj. Aha, no właśnie, ani nie czytasz, ani nie jesz, także no właśnie. <laughs> Proszę bardzo, jedz. Ależ ona myśli o tych członkach rodziny. No, o swoich braciach, siostrach, super. No, patrzcie, jak fajnie grobik wygląda wieczorem, nocą. O, super. Bardzo mi się podoba ten kącik, jakoś taki, wiecie, troszkę, wiecie, takie <laughs> ojejku, co tu się dzieje? A gdzie ta książka twoja? Schowała się do wyposażenia, czy gdzie? Aha, nie wiadomo gdzie. Co się dzieje? Kurczę. Zmień pieluchy.
Zorba.
Nie wiem, gawosz, przytul, no nie wiem, co oni chcą, kurczę. Kołysz.
Shabula.
No, chyba tak, chyba o to chodziło, chyba o pogadanie.
Yes.
<laughs> Dobra, zajrzyjmy, gdzie ta książka, kurczę?
Oh,
No nie ma jej, nie ma jej. To jest tom trzeci, który ja jej schowałam, więc... Gdzie jest książka? Aha, tutaj, okej. Widzę. <laughs> No dobra, także jeszcze czytamy sobie. Zaraz piąty poziom, chyba szósty już nawet, tak? Kurczę, nie wiem. <laughs> Piąty, super. Także dobrze, później jeszcze siusiu. Koniecznie. A możesz po prostu czytając sikać? O właśnie, <laughs> super. Może dawać dzieciom szlaban za złe zachowanie. Jeśli preferuje bardziej bezstresowe podejście, może porozmawiać z pociechą o jej błędach i delikatnie odwieść ją od ich powtarzania. Zyskuje również dostęp do nowych opcji zaspokojenia potrzeb dziecka. Okej. Czy w końcu będziemy wiedzieli, o co chodzi? Nie, nadal nie. No dobra. Dobra, to też przytulimy. Gawosz, kołysz, zobaczymy jak tam.
huh?
Aha, czy też w łazience. Okej, dobrze. <laughs> Dobrze, że zdecydowałaś się odłożyć. Słuchajcie, że to nie ma lustra? Przecież ja tu... Aha, jest lusterko, no właśnie, dawałam. No dobra.
Oh, Lajani.
Także przytulanko i w ogóle, ale chyba nie o to chodziło, także nakarm piersią.
Kukanor.
Strasznie dużo jedzą i strasznie dużo, nie wiem, <laughs> sikają.
Nubu.
Czekajcie, czekajcie, bo ja chciałam zerknąć, ile jeszcze.
Oh.
Drugi trymestr za 5 godzin. No dobra. Dobra, słuchajcie, przegraliśmy całą noc, oczywiście znowu na chodzie. Może niech się położy trochę pospać. O nie, nie, poczekaj. <laughs> To zmień tą pieluchę i kładź się spać. Kochani, a ja bardzo Wam dziękuję. Już kolejny ten dzień, znaczy tą środę już zagramy sobie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Troszkę się wydarzyło, także wiecie, i ciąża z kosmitą, także <laughs> ciekawi mnie to, co będzie. Ja wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!